Siemka widzowie, lecimy z następną partią. Rywal ma konto od paru lat, więc z przyjemnością z nim zagram. No i mamy obronę francuską. Obronę francuską, na którą jak zwykle nie jestem jakoś wybitnie przygotowany, ale gram takie na tyle niestandardowe pozycje, że, że jestem w stanie sprawić całkiem fajny opór rywalom. Zaskakujące dosyć są te warianty, które, które stosuję. Prawdopodobnie nie jest to, nie jest to bardzo dokładne, co gram, natomiast zdecydowanie łatwo jest w tych wariantach przeciwników właśnie zaskoczyć. Zrobię sobie od razu długą roszadę. Na skoczek E cztery mam po prostu bicie hetmana, rywal bije mojego hetmana. Mm. Mogę to zbić, albo mogę wycofać się gońcem. Prawdopodobnie wolę się wycofać gońcem, jeśli rywal zagra w ten sposób. Wtedy przeciwnik weźmie albo mojego gońca, albo weźmie mojego skoczka. Bicie mojego skoczka nie wydaje się dobre, po, potem będzie mógł zbić po prostu mojego gońca, ale ja go odbiję. I pozycja będzie taka, że król przeciwnika będzie na D osiem bez roszady, a ja będę miał zdublowane pionki. Dobra, no to biję mu tego hetmana. Nie mam tutaj innego ruchu. Właściwie rywal zdecydował się właśnie to zbić i pytanie, czy lepiej zachować czarnopolowego czy białopolowego gońca, bo jednego z tych gońców stracę. Mogę też zbić. Kurczę, no mogę zachować tego gońca rozwiniętego. On, ten goniec już jest rozwinięty. Rywal mnie prawdopodobnie zbije po prostu tutaj. Tak, ale wtedy będzie mógł zrobić roszadę. A jak ja go zbiję tu, on mnie zbije. Po prostu rozwinę sobie skoczka, to pozycja będzie dobra. Zagramy w ten sposób. I teraz przeciwnik musi zbić tutaj. Jeśli zbije tego skoczka, to będę się bardzo cieszył. Ta struktura będzie stabilna. Nie ma hetmanów na szachownicy też, więc, więc nie ma tutaj żadnego dużego ryzyka. Nie widzę, żeby coś dużego mi groziło, więc rozwijam figurę. Naj, najgorzej rozwinięta figura w tym momencie to skoczek, więc rozwijamy skoczka. Za chwilę spróbujemy rozwinąć tego gońca. Może zagramy A trzy, żeby wykuszyć, żeby e, wymusić na przeciwniku podjęcie jakiejś konkretnej decyzji, albo zbicie tego skoczka, albo trzymanie napięcia, albo wycofanie gońca na aktywną diagonale. Gdzieś ten goniec będzie musiał stanąć. Może właściwie nie ma potrzeby atakowania go, chociaż jest to figura na mojej stronie szachownicy, aktywnie uczestnicząca w natarciu mojego oponenta, więc może warto tej figury się mimo wszystko pozbyć. Struktura pionków przeciwnika solidna.
Dobra, rozwinął sobie tego gońca, mogę zagrać tędy, wtedy może przeciwnik zagrać pionkiem. Jak pójdę do przodu, to nie ma pchnięcia z wykorzystaniem związania, ponieważ skoczek tutaj kontroluje, więc jest jak na razie dobrze. Gońca chciałbym zagrać na D trzy. Chciałbym też zagrać skoczek G pięć z atakiem na gońca oponenta być może. Ale najpierw goniec, najpierw figura, która jest najgorzej rozwinięta, teraz wprowadzimy do gry naszą wieżę i wtedy być może skoczek G pięć, być może z atakiem na gońca, z atakiem na dwa pionki. E, poświęceń tutaj nie będzie raczej, ale jeśli przeciwnik podejdzie na przykład bronić skoczka w taki sposób, to jeszcze może się zdziwić, bo wezmę, wezmę, zagram goniec F pięć i dwie figury atakują punkt E sześć, nie ma obrony, zdobywam pionka, wygrywam partię i jestem szczęśliwy w uproszczeniu. Natomiast przeciwnik oczywiście będzie miał też inne obrony, król D siedem nie jest taki zły. No i proszę, rywal sam zdecydował się tego gońca wycofać, więc dobrze, że nie zagrałem A trzy, tylko bym sobie popsuł tutaj strukturę. Prawdopodobnie trzeba, a trzeba uważać tutaj, tutaj trzeba uważać na to brzydkie związanie, więc zagram sobie po prostu królem na pole B jeden, żeby z tego ewentualnego związania wyjść. Na razie e, jest to chyba najprostszy sposób, żeby pozbyć się problemów w tej pozycji. Strata jakości byłaby tragiczna w skutkach, a w tym momencie nie jest źle, więc przyjrzyjmy się dobrze pozycji. Jak to wygląda? Przeciwnik ma dwie wyspy pionkowe, ja mam dwie wyspy pionkowe. Struktura pionków u przeciwnika minimalnie lepsza niż u mnie. E, może przeciwnik szykuje się do jakiegoś pchnięcia, ale to będzie się wiązało też z osłabieniem pozycji pod pewnym kątem. Mm. Zagram sobie H trzy, zabezpieczę pole G cztery symetrycznie, symetrycznie jak przeciwnik, być może przeciwnik chce pchnąć, ale wtedy osłabi sobie po pierwsze białe pole F pięć, co będzie dawało mi pewne szanse na kontratak. Po drugie pole E pięć cały czas jest słabe, jak zagram wieżą na E jeden, skoczkiem na E pięć, to E pięć jest bardzo fajną placówką dla skoczka, skąd będę mógł konstruować różne ataki, próbować, próbować różnych interesujących opcji. Myślę, że mam ciekawe szanse w tej partii. Może nie szanse na jakąś wygraną, bo oczywiście przewagi tutaj nie mam. Może ewentualnie mam jakąś tam minimalną przewagę w związku z tym, że mój król jest bezpieczny. Uuu, i przeciwnik próbuje tutaj konstruować atak. Natomiast wydaje mi się, że do tego ataku nie ma, nie ma bardzo dobrych narzędzi tutaj rywal. Ja rozwinę po prostu najgorzej, najgorzej rozwiniętą figurę. Jeśli przeciwnik będzie tutaj atakował tymi pionkami, to myślę, że sobie poradzę. Myślałem o zagraniu A cztery, ale w sumie może A cztery byłoby dobre. I na B pięć mam kompletną kontrolę nad punktem B pięć, więc A cztery mogło być dobrym posunięciem. Jeśli przeciwnik nie zagra teraz B pięć, to rozważę zagranie A cztery. Natomiast nie podoba mi się osłabianie czarnego pola, czarnego pola B cztery.
Ten skoczek prawdopodobnie zostanie niedługo przegrupowany. Wiecie co, jakbym się pozbył jednego z tych gońców, to już by było lekko. Więc wejdę skoczkiem do centrum teraz. A jeśli rywal mnie zaatakuje, to będę dublował wieżę. Okej. Dobrze, żebym nie mógł zagrać A cztery w żadnym momencie. No ale w takim razie chyba wejdę sobie tędy. Chyba wejdę tędy. A potem zagram F cztery, F pięć i ten atak przeciwnika będę próbował kontrolować w centrum i na skrzydle królewskim. Co z tego wyjdzie, nie wiem. Ale mam wrażenie, że szanse są spoko. Jak przeciwnik kiedykolwiek pchnie tego pionka, to pionek C sześć zostaje osłabiony. Jeśli kiedykolwiek zagra F sześć, to jest, można atakować wieżę, można atakować z odsłony gońca, właściwie to można bić tutaj z atakiem z odsłony, z szachem, co jest nawet lepsze. Poszedł A trzy. A i teraz dopiero rozumiem, co przeciwnik chciał. I bardzo mi się to nie podoba. Pozwoliłem mu jednak na zbyt wiele, bo jak teraz zagram B trzy, to ten skoczek pada. I to jest bardzo duży problem, bo tutaj zbyt dużo figur jest ustawionych. Więc muszę tym skoczkiem się po prostu odsunąć. Przerzucę go na F cztery. Tak, tego skoczka przerzucę na F cztery. No i muszę przeciwnikowi pozwolić na zbicie tego. Bo jeśli sam będę pchał, to, to z pewnością to przegram. Więc skoczek na E dwa, mam możliwość zagrania C trzy. Chciałbym zagrać B trzy, jeśli teraz dostanę jeszcze szansę, bo teraz już C trzy będzie możliwe, ataku ze strony gońca nie będzie. Więc rywal to prawdopodobnie musi zbić. Wydaje mi się, że bicie jest tutaj jedynym sensownym zagraniem. Rywal może też bić w centrum, na co oczywiście wezmę pionkiem. I takie zagranie służyłoby temu, żeby było więcej pionków na skrzydle hetmańskim do ataku. Ten pionek już minął pionki przeciwnika, więc będę miał trzy pionki w obronie na cztery pionki rywala w ataku. To może być jakaś opcja, natomiast wydaje mi się, że mimo wszystko jest to słabe, bo ten goniec jest jednak ważną częścią ataku rywala. Jak rywal zbije, ja tego nawet pewnie nie będę chciał odbijać, bo, bo tutaj jakieś szachy, jakieś, jakieś wjazdy wieżą, chociaż w sumie to takiego od razu bezpośredniego zagrożenia nie ma. Mam w defensywie gońca, mam tutaj wbrew pozorom całkiem sporo figur. Myślę, że bicie jest konieczne, albo przynajmniej mnie się wydaje, że jest konieczne. Jak już zagram, właśnie, jak rywal zbije, to ja w ogóle tego nie odbijam. Nie ma tutaj aż takiego zagrożenia, zamiast tego wejdę skoczkiem.
Okej. Mogę zagrać tak. Jak rywal zbije gońcem, to bije z szachem, bije tędy. Hmm, nie do końca mi się to podoba. F cztery bym chętnie zagrał, ale... Ale F cztery... No jest F cztery z ideą F pięć, ale te moje figury nie stoją tak świetnie. F cztery, skoczek bije, no to pionek z D bije i potem e, gram tędy, mam atak na skrzydle. A skoczek F cztery z kolei, skoczek bije, pionek bije, goniec C pięć. Jakiegoś takiego bezpośredniego uderzenia brakuje. Chociaż bicie, bicie. No nie, bić nie chcę, bo właśnie tutaj mu pozwalam na zbyt wiele. Ale może tak, bicie, bicie tutaj, tutaj i C cztery. Jeśli rywal zbije, to bicie następuje z szachem. Wchodzimy w ten wariant. Nie wiem, czy to jest na sto procent dobre, ale właściwy kierunek gry do przodu z atakiem. Wydaje się, że w tym gońcem zbił. Okej, no to biorę. Jeśli ten skoczek się odsunie, dobra, poszło bicie. Teraz nawet mógłbym to zbić, ale chyba nie chcę. Bardziej mi się podoba idea zagrania C cztery i rozwalania struktury centrum. Jak rywal to zbije, to wtedy dopiero biorę, jest bicie i tutaj jest bicie z atakiem, więc idziemy w C cztery. Po biciu biję z szachem. Tak, jak rywal zbije, biorę z szachem. Pionek bije, goniec bije, atak na E sześć, tu jest wszystko bronione, tutaj jest związanie, grożę zdobyciem figury. Jest dobrze, jest dobrze, to, to wygląda bardzo obiecująco. Powymieniamy figury i powinienem przejść do końcówki z troszeczkę lepszą pozycją niż, niż, niż u rywala. Więc jestem naprawdę dobrej myśli, jeśli chodzi o tę pozycję. Poszło bicie, no to biorę tędy, biorę tędy, jest związanie, przeciwnik musi się bronić, zagrał w ten sposób. Um, no myślę o zdublowaniu. A, ale jak zdubluję, to, to on mi weźmie pionka, tak? To może zacznę od F cztery. trzy, pięć, trzy, sześć. Jak zbiję... No nie ma tutaj zagrożenia w sumie, jak będę to bił.
Nie ma zagrożenia chyba. Hej, a nie mogę zagrać od razu wieża D sześć z atakiem na pionka? Co jak rywal się obroni? Nie mam jak atakować skoczka. Nie mam jak atakować skoczka, a to w sumie kluczowa kwestia. Więc może po prostu wezmę. Tak, póki co bierzemy. Póki co bierzemy. Pionek jest broniony. Tutaj jest jakiś nacisk. Ok. W taki sposób. No to cofnę się. On zagra tędy. I wieżę przerzucę tutaj do ataku na pionka. Jak pionek pójdzie do przodu... Hmm. Ta końcówka ma bardzo duży potencjał, ale nie spieszmy się. Nie spieszmy się. Rozwińmy pionka na F cztery. Dobra, rywal prawidłowo to blokuje. To wydaje się prawidłowa opcja. W pewnym momencie chciałbym to zbić. Zrobię to od razu. Dobra, biję to od razu. Eee, wieża do akcji. Dublujemy. Wymianka. Król pewnie podejdzie i nie mogę wymieniać wież, bo przegram z tym wysuniętym pionkiem. Podejdę królem, to jest końcówka. Rywal się wymieni. Ja potem będę musiał zejść z tej linii. Po wymianie przegram. Tak, po wymianie przegram, więc nie mogę się godzić na wymianę. Do przodu pionkiem. Troszeczkę musimy zrobić progres. I ten pionek spadnie, tak? Jak ten pionek spadnie, to chyba przegram partię. Kurde. Zepsułem. To jest przegrana pozycja chyba. Blokujemy tę linię, podchodzimy królem po tego pionka. Budujemy kontrę. Jak przegramy, to trudno, ale musimy jakąś kontrę tutaj zbudować.
Spróbujemy doprowadzić tego pionka do linii przewagi, przemiany, do linii przewagi. Jest tylko jeden pionek, który potencjalnie może stać się hetmanem, bez pomocy króla mu się to nie uda, więc e, spróbuję zbudować tę kontrę, odcinam króla rywala. Remis powinien być w zasięgu. Tak, tak, będę tutaj próbował remis, walczyć o remis. Tego pionka nie można bronić w żaden sposób, ale to też nie jest taki ogromny problem. Jakby tutaj zagrał, to jest remis, tak, to jest remis, spokojnie. Będzie chciał atakować tego pionka, tak? To ja zagram tutaj do ataku, pewnie szach. A muszę zagrać, muszę zagrać niestety tutaj do obrony. Jego król się wydostanie. Szach, no to tutaj. To jest akurat spoko, bronię pionka. Tylko puszczam jego króla. Kontra. Niestety za wolna, niewystarczająca, więc jak tę pozycję można ustać? No nie, no wyrolował mnie. Nie zrobię tu już progresu. Kurczę, myśl, Paweł. Co tu można zrobić? Dobra, idę tak, biję. No ale jeśli on odetnie mojego króla, to... to nic nie zdziałam. Atakuję. A, zdobywa w ogóle... Oddałem drugiego pionka. No widzicie, tak to już często jest, że się można łatwo wysypać już, już w takim momencie, bo teraz ta wieża kompletnie mnie odcina. Yy, więc muszę jakoś atakować jego pozostałe pionki. Jak pójdzie do przodu, to dostanie szacha. Jak się wycofa... Dobra, dostanie szacha. No muszę zagrać tak, bo inaczej mata dostaje niestety. To, to też e, trudna sytuacja. No biorę, nie mam, nie mam chyba trochę... Nie mam wyjścia tutaj.
Szach. Wejdę na ostatnią linię. Co on robi? Przecież tak, zdążę go zablokować, czy nie? Nie, niestety już mnie nic nie ratuje, bo on teraz utrzymuje się tutaj przy, przy tym pionku. I jeszcze matem grozi. Dobra, muszę to zbić, się okazuje. Więc no koniec, koniec, lepszy był. E, zaraz będziemy sobie analizować, w którym momencie dokładnie to wypuściłem. Tak, teraz sobie dorobi hetmana. No jasne, powinien, wiadomo, wi-, powinienem się tutaj poddać już, ale daję sobie, daję sobie jeszcze sekundę na pogodzenie się z porażką. E, no dobra, zróbmy analizę, bo jestem bardzo ciekaw, gdzie tak bardzo zepsułem. No cóż widzowie, nawet to nie była taka tragiczna dokładność, ale w żadnym momencie nie miałem... W żadnym momencie nie miałem przewagi. Mhm, ani przez chwilę. Więc przeciwnik był po prostu dużo lepszy i czekał na mój błąd. E, no to analizujemy. Debiut jak debiut, wszystko tutaj poszło normalnie. Mm-hmm, tutaj ten wariant, roszadka, skoczek do centrum, zbiłem. Wow, wieża E jeden, fajny ruch nie widziałem, ale dobra. Poszło tak, tutaj, tutaj, tutaj. I tutaj już przeciwnik ma lekką przewagę. Ale tylko lekką. Jakby zobaczcie, nie robię złych ruchów, ale przeciwnik jest minimalnie lepszy w każdym posunięciu i mnie outplayuje. I tutaj zbił. Ja tutaj oceniałem, że mam naprawdę, no właśnie, widziałem to posunięcie C cztery i oceniałem, że będę miał tutaj świetną pozycję. No i rzeczywiście gram tutaj dobre ruchy. I bicie było takie niepoprawne, tak? No po prostu lepiej zagrał tę końcówkę. Wow, to jest, to jest remis według silnika, trzeba było bić. Niewiarygodne. A rozumiem. Dobra, rozumiem. Chodzi o to, że tutaj jak się pozycja uprości, to nikt z nas nie zrobi progresu. Co prawda on ma wolnego pionka, ale ja łatwo też mogę sobie wyrobić, więc stoimy w miejscu. Wiecie co, jakbym ja to widział, jakbym ja to sobie uświadomił, to bym trzymał tę pozycję. Bo on nie może, on nie może przejść za daleko, bo nie będzie w kwadracie mojego pionka. Wyjdzie taka pozycja i będziemy musieli krążyć. Bo jak on za daleko pójdzie, jak on za daleko pójdzie, na przykład zrobi taki ruch jak D cztery, żeby zrobić progres, a to nadal jest remis. To nadal jest remis, bo on nie może nigdy wyjść na pole C cztery. Nigdy nie może zejść na czwartą linię, bo ja lecę tędy. Tak, ja lecę tędy, jak on mnie zbije, no to dorabiam hetmana. A jak wycofa króla, a w ten sposób nawet nie może wycofać króla. No właśnie, a jak, jak zrobi cokolwiek innego, to, to ja tędy dorabiam hetmana. Więc byłby remis. No ja wiedziałem, że w tej końcówce na więcej niż remis nie mam szans, ale źle oceniłem tę końcówkę pionkową. Tak, zdecydowanie po prostu powinienem wymieniać te wieże. I końcówka pionkowa była kompletnie remisowa, tylko zapomniałem, że mam tę opcję F cztery. To, to nie powinno być na tyle trudne, że to nie powinno mi sprawić problemu, ujmę to tak. No dobra, mówi się trudno, niestety tym razem się nie udało, ale mam nadzieję, że się bawiliście dobrze. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, wspierania mnie wirtualną kawą i jutro oczywiście widzimy się znowu, próbujemy dalej cisnąć, więc dzięki i do jutra.